Ja mam takie jakieś tam swoje przeżycia z różnych rekrutacji, które prowadziłem, że w sumie tak 90% tego, co przychodzi na takie ogłoszenie o pracę, to są właśnie jakieś takie oferty kompletnie kulą w płot. Czy z twojego punktu widzenia jest podobnie, czy w momencie, kiedy już jak gdyby no jesteś na rynku w roli tego pośrednika szukającego i wyręczającego takiego kogoś jak ja, to już wtedy automatycznie w sumie te oferty do was przychodzą jakieś takie bardziej przemyślane.
Mhm.
Jaki jest odsetek kompletnych wtop?
To znaczy nie chciałabym tutaj mówić procentowo z racji, że nie przeprowadzałam w tym zakresie żadnych badań, ale jest to na pewno zdecydowana większość.
Aha. Tak.
I generalnie poszukiwanie prawników na portalach ogłoszeniowych, popularnych portalach ogłoszeniowych zazwyczaj jest po prostu mało efektywne.
Z czego to wynika?
Spływ właśnie z takich ogłoszeń jest bardzo duży, w większości przypadków nietrafiony. I wychodzą takie kwiatki, o jakim wspomniałam właśnie wcześniej.
Tak.
No dobra. To ja tak właśnie też chciałem zasugerować właśnie, że czy to jest tak, że dzisiaj dosyć łatwo jest wysłać CV, w związku z tym nie do końca się trzeba zastanawiać, na co się
Faktycznie,
To są dwa
wysyła, nie?
tak, faktycznie jest łatwo.
kliknięcia, no.
Wystarczy wcisnąć czerwony przycisk aplikuj i już jest się w bazie klienta. Jednak nie w tej łatwości dopatrywałabym się tutaj tej ilości takiego spływu dużego na te ogłoszenia. Akurat no, w przypadku branży prawniczej bardziej jednak skłaniałabym się ku temu, że jest to właśnie spowodowane tym, że tych prawników jest na rynku bardzo, bardzo dużo i nie ma po prostu dla nich pracy, nie ma pracy dla wszystkich, w związku z czym no już czasami jest tak, że po prostu chwytają się ostatniej deski ratunku i aplikują po prostu na wszystkie ogłoszenia, jakie pojawiają się w sieci.
Mhm. Okej.
To tak na fali tego, co dzisiaj powiedziałaś i na fali tego, co powiedzieli nasi ostatni goście, to proponujemy się wyspecjalizować i jakoś zacząć istnieć w internecie, pokazywać się zawodowo i opowiadać o swojej jakiejś, nie wiem, swoich zainteresowaniach na przykład zawodowych, nie?
Zgadza się. Bardzo. Dokładnie. Bardzo istotne jest, aby posiadać biznesowe media społecznościowe. Ważne jest, żeby dać się zauważyć. Wspomniane wcześniej media typu znany bardzo LinkedIn, Golden Line. Tutaj jakby warto je mieć. Tu już nie wystarczy tylko wskazanie samego imienia i nazwiska.
Mhm.
Nie wystarczy wskazanie samej pozycji u aktualnego pracodawcy. Tutaj no warto jednak wpisać doświadczenie, rozpisać doświadczenie, pochwalić się sukcesami, wskazać realizowane projekty, dać się zauważyć.
Okej, po prostu być aktywnym, tak?
Dokładnie. Udzielać się, fora tematyczne, grupy, jak najbardziej.
I wy to przeglądacie?
Jak najbardziej.
No fajnie.
Wow, dobrze. I jak ktoś na przykład na LinkedInie napisze, bo tam na LinkedInie mało kto, mam wrażenie, w Polsce korzysta z takiej funkcji, że tam może opisać projekty, które ostatnio prowadził. Co myślę, że w przypadku prawników mogłoby być super po prostu opcją pokazania właśnie swojego doświadczenia, czy jakichś tam swojej, powiedzmy, zalążków swojej specjalizacji, albo po prostu specjalizacji dla kogoś, kto już ma kilka lat doświadczenia.
Mhm. Dokładnie, warto się tym chwalić.
A z Twittera też korzystacie? Ciekaw jestem właśnie.
Rzadziej, tutaj rzadziej.
Okej. A czy to jest tak, że zobacz, chcesz zarekrutować jakiegoś prawnika, znajdujesz go na LinkedInie, sprawdzasz sobie, jak on się tam Jak on wygląda, a potem weryfikujesz to samo na przykład na fejsie albo na Instagramie, żeby zobaczyć, czy to jest prawda, albo czy wiesz, czy zobaczyć, w jaki sposób ten twój potencjalny pracownik poza pracą się zachowuje. Czy to w ogóle jest weryfikowalne, czy tam...
W żaden sposób to nie jest zweryfikowane, bo tak naprawdę dla naszych klientów to nie ma znaczenia, jak dana osoba prowadzi swoje konto na Facebooku, na Instagramie. Tu się liczy przede wszystkim doświadczenie, merytoryka i to, co ta osoba ma w głowie.
No patrzę, chodzą takie legendy, że wchodzą na tego Face'a i że w ogóle nie zatrudniają, bo tam zobaczą, że ktoś, nie wiem,
Tak.
Myślę, że w tej
pije za dużo w piątek.
branży, kandydaci są na tyle samozachowawczy, że po prostu też nie ma takiej potrzeby.
Właśnie, to może jest kwestia branży, bo w IT to na przykład...
Być może, być może. Ja jestem wyspecjalizowana w rekrutacjach prawniczych i tutaj ja nie mam takiej potrzeby.
Okej.
No dobra, cenna wiedza dla naszych tutaj słuchaczy.
Tak. Ale też z jednej strony cenna wiedza, a z drugiej strony lepiej na fejsie być...
Szymon, nie wchodźmy na tę drogę, bo ja ci powiem, że lepiej nie być na fejsie, nie?
Dobra.
I lepiej skasować Instagram. Chciałbym ci serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka podcastu Poza Prawem. Jeżeli nas słuchasz na urządzeniu Apple, na iPhone'ie albo na iPadzie, to bardzo cię proszę, w aplikacji podcasty oceń nasz podcast, albo w iTunesie, jeżeli na Macu nas słuchasz, to oceń nasz podcast, kliknij 5 gwiazdek, napisz jedno zdanie, dlaczego uważasz, że to jest dobry podcast. No i najlepiej podziel się wiedzą o tym, że ten podcast istnieje z kimś, kogo lubisz i kto twoim zdaniem mógłby skorzystać na tych treściach, które w podcaście Poza Prawem poruszamy. Jeżeli nie słuchasz nas na sprzęcie Apple, to też możesz zostawić recenzję naszego podcastu w aplikacji na przykład Google Podcasts. Oraz bardzo, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żebyś również komuś, kogo lubisz, polecił nasz podcast. Jednej osobie wystarczy. Dzięki temu nasz podcast będzie słuchany przez coraz większą ilość ludzi i dzięki temu coraz szersze kręgi będzie zataczała wiedza, która w tym podcaście na pewno sobie gdzieś tam drzemie. Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego.